Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Magda, a to jest kolejny odcinek Tajemnic Simów. Nie pytajcie, który są wakacje, więc dajmy sobie spokój z matematyką. Temat dzisiejszego odcinka jest oczywiście wybrany przez Was w ankiecie, a link do kolejnej ankiety znajdziecie w opisie. Okej, skoro wszystkie formalności mamy za sobą, to pozwólcie, że zagaję Wam historię, którą mam zamiar opowiedzieć. Ta historia to właściwie takie morskie opowieści, które mogliby sobie opowiadać dzielni marynarze przy szklaneczce grogu. A znajdziecie w nich dzielnego psa, władczego kota, okropną katastrofę, znikających simów, senne miasteczko, wzburzony ocean i jedną wielką latarnię morską. Nasza historia rozpoczyna się bardzo dawno temu, gdy zostaje założone miasteczko Brindleton Bay. Jest ono być może położone w simowej wersji Nowej Anglii, bowiem na właśnie tej części pięknego kontynentu północnoamerykańskiego wzorowano tą mieścinę. Nie wiemy zbyt wiele o Brindleton Bay z czasów sprzed katastrofy. Jedynym, dość pewnym źródłem są obrazy przedstawiające życie mieszkańców miasteczka. Dawne życie Brindleton, seria obrazów. Seria obrazów przedstawiająca pierwsze dni Brindleton Bay przybliża okres sprzed, i tu na razie pomińmy, spoilers, bo dobrze się bawię budując napięcie. Epokę, gdy mieszkańcy mieli jeszcze całą masę wolnego czasu i chętnie spędzali go zajmując się rolą i ulepszając kryty most z widokiem na Soboli Plac. Po tym jak wskutek wydarzeń związanych z okolicę opanowały psy i koty. Tubylcy całkowicie oszaleli na ich punkcie, wznosząc na cześć czworonożnych towarzyszy ogromny pomnik na placu. W tym samym czasie nastąpił gwałtowny rozwój rybołówstwa i produkcji karmy dla zwierzaków. Dziś miasto kwitnie, a sympatia do psów i kotów do tego stopnia zawładnęła lokalną społecznością, że właśnie wybrano kota na stanowisko burmistrza. Na praktycznie każde słowo tego opisu możemy znaleźć potwierdzenie. Po pierwsze, kryty most z widokiem na Soboli Plac. Jest coś takiego? W sumie niezbyt imponujący. Mamy też wspomniany pomnik zwierzaków i fabryki karmy. Jest również kot burmistrz, burmistrz Wibrys. Urocze czarno-białe kocie, które przechadza się po mieście w meloniku i wygląda bardzo dostojnie. Co ciekawe, Wibrys jest bezdomny i jeśli się z nim zaprzyjaźnimy, to można przyjąć go pod swój dach. Niektórzy mogą nie wiedzieć, ale kot burmistrz nie jest wymysłem twórców gry. Taka rzecz zdarzyła się na Alasce w mieście Talkeetna. Niestety kociaczek już kopnął w kalendarz. Miał na imię Stubbs.
Burmistrz często jest widywany na cmentarzu, jedynym cmentarzu w czwartej części The Sims. Na cmentarzu na wyspie Martwych Traw. Powiało chłodem, co nie? No, ustawiłam mojemu Simowi jesień, więc... Wyspa Martwych Traw jest bezsprzecznie najciekawszym miejscem w Brindleton Bay. Oprócz niej tak bardziej na stałym lądzie znajdziemy pełne barów i kawiarenek wybrzeże Wibrysów, które jest miejscem pełnym łowisk i imprez kulturalnych. Plac Sobola z kliniką weterynaryjną, parkiem i placem zabaw, no i sławetnym mostem oraz Zatoczka Jaśnie Panów, sypialnia miasta z uroczą dziką plażą. Wspomniałam o tych miejscach teraz, żeby później już nie musieć. Skupmy się na Wyspie Martwych Traw, czyli świadku najciekawszych historii, jakie nawiedziły te senne miasteczko. Wyspa ma swoją latarnię morską, która rozświetla drogę zbłąkanym żeglarzom. Muzeum, świadectwo historii oraz jedyny cmentarz w The Sims 4. Cmentarz dla zwierzaków. W sumie to zastanawiałam się, czemu właśnie zwierzaki, a nie simowie doczekały się własnego cmentarza w czwórce. Szczególnie, że czwórka bardzo stara się być cool pod względem, że się tak wyrażę, delikatnego oddziaływania na młodych graczy. Mam tu na myśli na przykład niedawny dodatek, gdzie sprzątając wyspę Mua Pel'am mieliśmy bezpośredni wpływ na jej florę i faunę. Przy dodatku psy i koty wyczytałam gdzieś informację, że twórcy zrezygnowali z dodawania do gry bud dla psów, aby uniknąć przykrych skojarzeń. Bud nie ma, ale za to jest cmentarzysko pełne, no cóż, martwych zwierząt. No więc, umieszczenie cmentarza musiało być czymś spowodowane. Miało to być silne podkreślenie, danie nam wskazówki, żebyśmy mogli odszukać coś, co jest ukryte na wyspie martwych traw. Pozwólcie, że opowiem wam o tragedii Dartha Plagueisa Mądrego. A nie, chwila. O tragedii statku świętego Bernardyna. I znów więcej informacji otrzymamy, szukając w starych obrazach. Seria obrazów o wielce wymownym tytule Katastrofa świętego Bernardyna i inne opowieści z Wyspy Martwych Traw. Ma równie ciekawy opis co poprzednia seria obrazów. Posłuchajcie. Seria obrazów przedstawiających wpływowych mieszkańców Brindleton związanych z Wyspą Martwych Traw i katastrofą świętego Bernardyna. Legenda głosi, że pierwszym osadnikom Brindleton Bay było obce posiadanie zwierzaków. Jedyną odskocznią od codzienności były dla nich barwne opowieści o wysysającym plazmę duchu. Pewnej nocy wszystko się zmieniło. Prześwietny okręt świętego Bernardyna rozbił się o nabrzeżne klify i zatonął w morskich głębinach. Nikt nie wie, jakim cudem z tej potwornej katastrofy uratowały się szalupy wypełnione psami i kotami.
Zwierzaki bezpiecznie dotarły do brzegu, choć innych członków załogi nigdy nie odnaleziono. Podobno duch kapitana statku do dziś nawiedza miasteczko, sprawdzając, czy przodkowie ocalałych znaleźli bezpieczne schronienie, a ci, którym się nie udało, spokojnie realizują swoje 9 żyć pozagrobowych na wyspie Martwych Traw. Jest tu kilka kwestii, nad którymi powinniśmy się pochylić. Po pierwsze, plazmopijny upiór, który tak fascynował dawnych mieszkańców Brindleton. Myślę, że śmiało można uznać, że ów upiór ukazany jest na jednym z portretów. Jest to dama, która nosi suknię właśnie z pakietu wampiry. Ciekawi mnie jedna rzecz. Czemu na tym portrecie możemy również zobaczyć kota? Jeżeli dama wampir miała kota, to musiała być na wyspie również po katastrofie statku. Gdzie jest teraz? Czy jeszcze żyje? Jakie są wasze przemyślenia? Podzielcie się nimi w komentarzach. Inne portrety z tej serii przedstawiają marynarzy, najprawdopodobniej kapitana z kotkiem oraz młodszego żeglarza z psem. Mamy też widoczki na morze ze stęsknionym psem, być może towarzyszem młodego marynarza, ze statkiem, ze wzburzonym morzem oraz latarnią morską z wyspy Martwych Traw. Czy starszy mężczyzna na portrecie to kapitan świętego Bernardyna? Czy to jego duch nawiedza miasteczko i dogląda żyjących tam zwierząt? Wydaje mi się, że to nie o niego chodzi. W trybie kupowania znajdziemy grób nieznanego szczeniaczka z inskrypcją mówiącą, że pochowany jest tam kapitan. I faktycznie, jeśli poczekamy wystarczająco długo, to na cmentarzyku pojawi się piesek o takim imieniu. Być może to właśnie o niego chodzi. Ciekawa sprawa, bo jeśli przyjrzymy się obrazom, to dostrzeżemy, że sam kapitan statku miał kota. I teraz zastanawia mnie jedna rzecz. Czy kapitan piesek przeżył? Czy on był psem kapitana? Widzimy obraz, na którym prawdopodobnie ten pies wpatruje się w morze. Być może oczekując na powrót swojego pana, który już nigdy nie nastąpi. Co innego sugeruje wiek psa. Jest on, pomimo tego, co możemy przeczytać w jego opisie, dorosły. A psy i koty mogą umrzeć tylko jako emeryci, ze starości. Czyżby kapitan zginął, próbując ratować inne zwierzęta razem ze swoim panem, a na obrazie, o którym wspominałam, widzimy jego ducha? Jest jeszcze jedna rzecz, która nie daje mi spokoju. Na cmentarzu możemy znaleźć sarkofag. A może jest to mini mauzoleum, do którego szło wielu simów, zarówno tych ludzkich, jak i zwierzęcych, i znikali tam. Na początku myślałam, że to bug, jednak zjawisko powtarzyło się również na innych moich save'ach. Było to prawie tak creepy jak cmentarz dla zwierzaków. Mam tylko nadzieję, że ten z Brindleton nie ma takich upiornych właściwości, a owi znikający simowie przychodzą tam tylko uczcić pamięć swoich utraconych czworonożnych przyjaciół.
Myślę, że na wspomnienie zasłużyły też epitafia, jakie wyryto na grobach zwierzaków. Jest kilka nagrobków, które są klikalne i inskrypcja na jednym z nich głosi: Tu spoczywa Fruzia, przeżywszy 9 udanych żyć. I mamy wymienione daty, począwszy od 1912 roku aż po 2011. Mam taką hipotezę, że owa Fruzia mogła być jednym z pierwszych kociąt, jakie urodziły się w Brindleton Bay po katastrofie świętego Bernardyna. Myślę tak, ponieważ jej data urodzenia to 1912. A wiecie, co zdarzyło się w 1912 roku? Konkretnie nocą 15 kwietnia 1912 roku? Zatonął pewien dość znany statek, niejaki Titanic. Pewnie słyszeliście. Może święty Bernardyn raczył zapoznać się z dnem oceanu w tym samym roku, co pamiętny Tytan? I być może w tym statku zabrakło dla kogoś szalup ratunkowych? Tak czy siak, no, a o Lusitanii nikt nie pamięta już, wygooglujcie sobie. Ciekawa historia, warto. No i doszliśmy do końca tej morskiej opowieści. Jak się Wam podobało? Jakie Wy macie teorie? Dlaczego ze świętego Bernardyna uratowały się tylko psy i koty? Kim była wampirzyca z obrazu? Dlaczego kot został burmistrzem? Chociaż w tym przypadku w sumie się nie dziwię. Koty przynajmniej nie ukrywają się z tym, że gardzą ludźmi. <laughs> Ale ej, zrobiło się zbyt poważnie. Mam nadzieję, że macie super wakacje. Ja już kończę ten odcinek. Definitywnie. Byłoby mi bardzo miło, jakbyście zostawili subskrypcję i dzwoneczek. Poza tym ocencie ten film, zostawcie komentarz, będę zobowiązana. A dzisiaj było dużo o zwierzakach. Jeżeli je lubicie, to koniecznie wpadnijcie na mojego Instagrama. Mam tam strasznie dużo zdjęć zwierząt. Także papa kochani, trzymajcie się. Cześć!